Dzień dobry, Kamila Szuba-Salwiak. Witam Państwa w magazynie Usteckim. Samorząd zaprasza mieszkańców Ustki, wspólnoty i spółdzielnie mieszkaniowe oraz przedsiębiorców do skorzystania z dotacji na wymianę pieca, budowę systemów do gromadzenia deszczówki czy wymianę azbestu. Wnioski można składać do trzydziestego marca.
Jednym z elementów kompleksowych działań na rzecz poprawy stanu środowiska w Ustce są dotacje dla mieszkańców wspólnot i spółdzielni mieszkaniowych. Wsparcie udzielane jest na podstawie uchwały Rady Miasta Ustka z dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego roku dotyczącej dotacji celowych ze środków budżetu gminy na dofinansowanie inwestycji z zakresu ochrony środowiska i gospodarki wodnej. Dotacje będą udzielane z przeznaczeniem na inwestycje związane z wymianą pieca na ekologiczny, na wykonanie systemów drenażowych i systemów do gromadzenia wody opadowej i roztopowej w granicach nieruchomości, na usuwanie i unieszkodliwianie materiałów budowlanych zawierających azbest. Wnioskodawca może złożyć tylko jeden wniosek w danym roku budżetowym na jedno z powyższych zadań.
W zależności od działania dotacje są różne, ale mieszkańcy mają możliwość taką dotację uzyskać. Co ważne, należy ją złożyć, wniosek o, o udzielenie tej dotacji należy złożyć przed rozpoczęciem, rozpoczęciem takiej inwestycji, a dotacja udzielana jest w formie refundacji, czyli po poniesieniu już kosztów i rozliczeniu.
W przypadku połączenia wsparcia z budżetu miasta i rządowego programu priorytetowego Czyste Powietrze możliwe będzie uzyskanie dotacji łącznie nawet do stu procent kosztów kwalifikowanych przedsięwzięcia. Wniosek o udzielenie dotacji celowej należy złożyć w Urzędzie Miasta Ustka mieszczącym się przy ulicy Księdza Kardynała Wyszyńskiego trzy przed rozpoczęciem realizacji zadania, które zostanie zrealizowane w danym roku budżetowym. Przyznanie dotacji celowej stanowi refundację kosztów poniesionych w związku z realizacją zadania. Wnioski są rozpatrywane w kolejności zgłoszeń do wyczerpania środków zarezerwowanych w planie budżetowym na dany rok.
Ruszają prace związane z ostatnim zadaniem w ramach rewitalizacji Starej Osady, czyli przebudową skweru Jana Pawła drugiego w Ustce. Kierowcy i piesi muszą liczyć się z utrudnieniami.
Ostatni etap rewitalizacji tej części miasta przewiduje dokładnie dwa zadania. Pierwsze to zagospodarowanie terenu parku imienia Jana Pawła drugiego w Ustce wraz z elementami małej architektury oraz oświetleniem zewnętrznym. Inwestycja jest realizowana przy udziale środków Unii Europejskiej w ramach przedsięwzięcia projektu Przywrócenie walorów historycznych Starej Osady Rybackiej poprzez zabezpieczenie i ekspozycję ruin kościoła pod wezwaniem Świętego Mikołaja oraz nadanie obszarowi charakteru produktu turystycznego. Drugie zadanie natomiast gmina Ustka pokrywa z własnych finansów i polega ono na przebudowie nawierzchni w sąsiedztwie terenu parku imienia Jana Pawła drugiego i ulicy Marynarki Polskiej.
Zamierzamy wyeksponować część artefaktów historycznych, postawić szkielet kościółka, właściwie bardziej pewną formę architektoniczną, która będzie imitować kościółek, który istniał przed, przed ponad wiekiem w tym miejscu.
Zgodnie z zawartymi umowami realizacja obu zadań przewidziana jest do trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W trakcie prac mogą wystąpić częściowe wyłączenia z użytkowania chodników oraz jezdni w tej części miasta.
Choć działa już od kilku lat, władze Ustki zachęcają mieszkańców do włączenia się do bezpłatnego systemu powiadomień S M S. Dzięki krótkim informacjom tekstowym samorządowcy mogą komunikować się z Ustczanami.
System powiadomień ruszył w marcu dwa tysiące piętnastego roku. Dzięki niemu mieszkańcy w szybki i prosty sposób informowani są o najważniejszych wydarzeniach czy spotkaniach. S M S-ami przesyłane są także informacje dla kierowców oraz ostrzeżenia meteorologiczne.
Chcielibyśmy zaprosić mieszkańców do kontaktu z nami i przypomnieć, jakie mają Państwo możliwości, aby być na bieżąco z informacjami z Urzędu Miasta. Przede wszystkim jest to strona internetowa miasta ustka kropka p l, gdzie zawsze bieżące informacje mogą Państwo znaleźć, ale zapraszamy także do korzystania z miejskiego systemu powiadamiania S M S. Jeśli ktoś z Państwa jeszcze tego nie zrobił, nie zapisał się do tego systemu, zapraszamy. Wysyłamy S M S-em krótkie informacje o najważniejszych sprawach, o konsultacjach, o, o tym, co jest dla Państwa ważne.
Do miejskiego systemu powiadamiania S M S zapisać można się wysyłając S M S-a o treści tak na numer siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć czterysta czterdzieści osiem trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Wysłanie tego S M S-a jest jedynym kosztem, który musi ponieść użytkownik. Jest on zgodny z taryfą operatora. W przypadku posiadania pakietu darmowych S M S-ów nie ma żadnych kosztów. Z listy wypisać można się wysyłając S M S-a na ten sam numer, tym razem o treści nie. Po zapisaniu do subskrypcji wszystkie wiadomości odbierane przez użytkownika są całkowicie bezpłatne. Do systemu można także przyłączyć się za pośrednictwem strony w w w kropka ustka kropka p l lub odwiedzając Urząd Miasta. Ustecki Samorząd kontaktuje się także z mieszkańcami poprzez newsletter, który za pośrednictwem strony internetowej wysyłany jest minimum dwa razy w miesiącu. Kolejną formą komunikacji z mieszkańcami jest także magazyn ustecki, emitowany w telewizji słupskiej w internecie, a który ma premierę w każdą sobotę o godzinie siedemnastej piętnaście. Ponadto informacje samorządowe zawarte są w Gońcu Usteckim i Głosie Ustki, a także publikowane są na stronach miasta w mediach społecznościowych.
Ustka rusza z programem Karta Mieszkańca. Od poniedziałku można składać wnioski na karty.
Miasto jest gotowe do rozpoczęcia programu Karta Mieszkańca, jednak z uwagi na pandemię jego wdrożenie nieco opóźniło się, bowiem aby odebrać kartę, należy złożyć przynajmniej jedną wizytę w ratuszu. osiemnastego stycznia wnioski będzie można już składać w pięciu punktach: Urzędzie Miasta, Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, Ośrodku Sportu i Rekreacji, Szkole Podstawowej numer jeden i w Centrum Integracji Społecznej. Wnioski można składać także elektronicznie.
Po kilku dniach karta będzie gotowa do odbioru w formie plastikowej lub karta elektroniczna, z której będzie można korzystać w telefonie lub w tablecie dużo, dużo szybciej. Zachęcamy do składania wniosków i korzystania z karty elektronicznej. W dobie pandemii jest to bardzo bezpieczne rozwiązanie i na pewno szybsze dla mieszkańców.
Miasto cały czas pracuje nad pozyskaniem partnerów programu. Do udziału zachęca miejscowych przedsiębiorców. Samorządowcy oczekują od partnerów wprowadzenia dla posiadaczy kart zniżek i ulg w dostępie do usług i towarów. Rabat może dotyczyć całej lub części oferty, może być również uwarunkowany sezonowo. Partnerzy mogą już w trakcie trwania współpracy wprowadzać dodatkowe promocje. Każdy partner zyskuje możliwość promocji swoich towarów i usług oraz prezentacji swojej firmy poprzez portal Usteckiej Karty Mieszkańca jestem z ustki kropka p l, do którego uzyska dostęp. Miasto prowadzić będzie wykaz partnerów, informując mieszkańców o oferowanych zniżkach, ulgach czy uprawnieniach. Dotychczas funkcjonujące w Ustce karnet kulturalny i karta usteckiego seniora stały się elementem Usteckiej Karty Mieszkańca.
Tą informacją kończymy magazyn ustecki. Z kolejnym wydaniem powrócimy do Państwa za tydzień. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.